A teraz o pewnym falstarcie promocyjnym. Wrocławskie MPK zezwoliło na obklejenie jednego z tramwajów reklamą lubińskiego stadionu pod tytułem Lubin – powrót mistrza. Nie wzięło jednak pod uwagę faktu, że niektórzy kibice Śląska Wrocław i Zagłębia Lubin, delikatnie mówiąc, nie przepadają za sobą.
W reklamie, tak jak na boisku, liczy się taktyka. Ten mecz promocyjny trudno było rozegrać prawidłowo, tym bardziej, że chuligani zapowiedzieli faule. Grozili demolką tramwaju. Część kibiców Śląska Wrocław uważa, że reklama to prowokacja.
Chcą tutaj promować klub, którego tutaj tak na dobrą sprawę nikt nie lubi i nikt lubić nie będzie.
MPK twierdzi, że tramwaj miał promować stadion i imprezy sportowe w Lubinie, a nie klub piłkarski. Jednak dziś podjęto decyzję o wycofaniu reklamy na ławkę rezerwowych ze względów bezpieczeństwa. Cóż, obserwując całą akcję, sędzia piłkarski z pewnością odgwizdałby spalonego.